Witam Państwa bardzo serdecznie. Chcemy na naszej konferencji powiedzieć o sprawie bardzo poważnej. Od wielu miesięcy, tygodni słyszymy, że następuje coraz więcej samobójstw wśród ludzi młodych, wśród dzieci. To prawda, żyjemy w bardzo trudnym czasie. Tempo naszego życia jest ogromne, stres, wyścig, staranie się o zajęcie jak najlepszej pozycji w społeczeństwie, ale do tego dochodzi samotność, zapracowanie rodziców, niepewność w szkole, a do tego jeszcze COVID. Dlatego chciałam bardzo podziękować zespołowi parlamentarnemu do spraw zdrowia psychicznego dzieci i młodzieży, że podjął ten temat, bo mówi się o samobójstwach, ale jeżeli popatrzymy, jaka to jest skala, to ta skala jest przerażająca. Zastanawiamy się, jak to się dzieje, że dzieci zostają same, że nie mogą im pomóc rodzice, że nie mogą im pomóc nauczyciele. Bardzo często w naszym szybkim życiu nie zwracamy uwagi na to, że nasze dziecko czy dziecko, uczeń w szkole prosi o pomoc. Nie potrafimy pomóc. Dlatego tak ważna jest praca zespołu i wskazanie na to, co możemy zrobić, żeby dzieci czuły się bezpieczne, nie chciały podejmować tej bardzo dramatycznej próby i żeby wiedziały, do kogo się zwrócić, żeby mogły uzyskać pomocy. Ważne jest, żeby rodzice wiedzieli, jak się mają zachować i ważne, żeby także nauczyciele dostali wsparcie. I to jest wszystko praca, którą wykonuje zespół i mam nadzieję, że ta praca będzie podstawą do przygotowania dobrych ustaw, które dadzą mądre rozwiązania ponad podziałami partyjnymi.
Szanowni Państwo, w zgiełku innych zadań, które codziennie mamy przed sobą, nie możemy zapominać o rzeczy najważniejszej. A tą rzeczą najważniejszą są nasze dzieci, młodzież i to jest ich życie. Od początku tej kadencji funkcjonuje Parlamentarny Zespół do Spraw Zdrowia Psychicznego Dzieci i Młodzieży, ponieważ wiemy, że psychiatria dziecięca i młodzieżowa w Polsce jest w bardzo złym stanie. Wiemy to zarówno z informacji medialnych, o których prawie codziennie się dowiadujemy, jak i ze statystyk. Ze statystyk, które mówią o tym, że tygodniowo dwoje nastolatków popełnia samobójstwo. Które mówią o tym, że od dwa tysiące trzynastego roku dwuipółkrotnie zwiększyła się skala samobójstw wśród dzieci i młodzieży, a jeśli chodzi o próby samobójcze, to szacuje się, że wynosiły one prawie dziesięciokrotnie więcej.
To jest sytuacja, w której my musimy reagować już i natychmiast. Musimy działać bardzo szybko. Jako odpowiedzialni politycy musimy przygotowywać najlepsze rozwiązania, żeby temu właśnie zapobiegać. I na tym się skupiamy. Rozmawiamy z ekspertami, rozmawiamy ze specjalistami, rozmawiamy również z rodzicami i nauczycielami o tym, aby wiedzieli, w jaki sposób reagować i w jaki sposób poznawać, że z młodymi ludźmi dzieje się coś złego. I rzecz niestety niezwykle niepokojąca. Wszystkie dane wskazują na to, że w pandemii, w której się znajdujemy, która na przestrzeni ostatnich dni znów nabiera na sile, to właśnie dzieci i młodzież bardzo odczuwają to zamknięcie, odczuwają tą izolację. I w trakcie pandemii liczba niepokojących zachowań i prób samobójczych wśród młodych ludzi wzrasta. To nie jest temat, którym rząd może się zająć po pandemii. To nie jest temat, którym politycy mogą się zająć później. To jest coś, czym my musimy zajmować się już i natychmiast. Odbyliśmy bardzo długie, szerokie konsultacje na konferencji w Gliwicach. Przed nami kolejna konferencja ze specjalistami, ekspertami w Szczecinie. Spotykamy się na co dzień ze wszystkimi specjalistami. Mamy w planach przygotowanie najlepszych rozwiązań ustawowych w porozumieniu ponad podziałami, bo to nie jest sprawa wyłącznie jednej partii, jednej opcji politycznej, to jest sprawa nas wszystkich. I planujemy przygotowanie szerokich rozwiązań, które usprawnią system działający w Polsce, tak aby kwestia zdrowia psychicznego, zwłaszcza najmłodszych, była w końcu traktowana równorzędnie z innymi dziedzinami zdrowia. To jest element służby zdrowia i w końcu musimy na to zacząć patrzeć tak samo poważnie jak na inne elementy służby zdrowia.
Jestem szczęśliwym tatą dwóch córek, nastoletnich córek i kiedy kaszlały, kiedy źle się czuły, kiedy miały temperaturę, wiedziałem, co zrobić. Wiedzieliśmy z żoną, co zrobić, że trzeba pojechać do lekarza, trzeba zbadać i wiedzieć, jaka choroba tak naprawdę męczy nasze dzieci, nasze córki. Ale nie wiemy jako rodzice, jak zareagować, kiedy w życiu naszych dzieci dzieje się coś złego. Nie potrafimy rozpoznać tych symptomów, a nawet jeżeli widzimy, że jest coś złego, to raz, nie wiemy, gdzie pójść i co zrobić. Dwa, najczęściej nie ma gdzie pójść, szczególnie w małych miasteczkach i na wsi. A trzy, czasami boimy się iść do psychologa, psychiatry, bo taka aura wokół tych zawodów, wokół tych profesji jest no, nieprzyjemna i uważamy, że to jest coś złego, coś nieprzyjemnego, coś, co będzie stygmatyzowało nasze dzieci.
Powinniśmy to zmienić, zmienić myślenie nas samych, rodziców. Powinniśmy zmienić również to, jak myślimy o zawodzie psychiatry czy psychologa. Powinniśmy nie bać się tak naprawdę szukać tej pomocy. Tu też apel do państwa, do wszystkich mediów i prywatnych, i państwowych, do dziennikarzy, dziennikarek. Prowadzicie różne programy, prowadzicie różnego rodzaju wywiady. Warto o tym wspominać. Prosimy was bardzo, aby w tych choćby telewizjach śniadaniowych, programach śniadaniowych pojawiały się właśnie informacje, porady dla rodziców, dla dzieci, gdzie szukać tej pomocy, kiedy czujemy się samotni, czy kiedy czujemy się źle. Prośba też do was, aby w różnych materiałach pojawiały się sygnały, informacje, aby te prace, o których mówiła pani poseł, rozpoczęły się jak najszybciej, bo zdrowie psychiczne naszych dzieci jest naprawdę bardzo ważne. Tu inwestujemy w przyszłość, również naszą. Bardzo proszę również wszystkich, którzy mają możliwość oddziaływania, aby oddziaływali, namawiali, poprosili, tak, aby pojawiły się pieniądze, wsparcie również w samorządach. To naprawdę bardzo ważne, to bardzo istotne. Bez wsparcia wszystkich tak naprawdę nas nie uda się tego, tego problemu rozwiązać. A problem jest bardzo poważny, bo brak psychiatrów dziecięcych jest olbrzymi. Brak psychologów dziecięcych jest naprawdę dzisiaj widoczny. Czeka się po kilka miesięcy w kolejkach, żeby dostać się do specjalisty. Nie ma tych specjalistów. Nie ma też świadomości rodziców, nie mamy jak ich nauczyć. Brak psychologów w szkołach. To bardzo poważny problem, który chcemy się dziś zająć i apelujemy do wszystkich sił politycznych o współpracę w zespole pod przewodnictwem pani poseł Marty Golbik. Tu nie ma partyjnej legitymacji, tu jest tylko praca na rzecz dzieci.
Dziękujemy. Czy są pytania?
Polsat News. Chciałbym prosić o komentarz do sprawy posła Czarnka. Wiem, że dzisiaj poseł Adam Szłapka składa zawiadomienie do prokuratury, właśnie teraz to robi, ale pytanie o polityczne konsekwencje. Czy powinny być, jeżeli tak, to jakie?
Wszyscy musimy zachowywać się odpowiedzialnie i wszyscy jesteśmy równi wobec prawa, więc jeżeli są zalecenia, jeżeli są zasady działania, musimy tych zasad przestrzegać. Wiemy, że od czasu rozpoczęcia pandemii jest zakaz odwiedzin najbliższych w szpitalach. Matki nie mogą odwiedzać małych dzieci. Proszę pomyśleć, to także jest poważny temat, że małe dzieci przez kilka miesięcy, czasami tygodni nie mogą zobaczyć osoby najbliższej, czyli, czyli matki. Ale wszyscy zdajemy sobie sprawę, że to jest ważne, żeby zapewnić bezpieczeństwo i zatrzymać rozprzestrzenianie choroby. Jeżeli polityk, i to polityk z wielkimi ambicjami, w sposób bezmyślny idzie do szpitala i nie tylko ryzykuje zdrowie swojej babci, ale także innych pacjentów, to znaczy, że to jest osoba skrajnie nieodpowiedzialna i nie powinna pełnić żadnej funkcji. Jeżeli ktoś w tak bezmyślny sposób naraża życie innych, to znaczy, że nie nadaje się do żadnej pracy społecznej, bo myśli tylko i wyłącznie o sobie, a nie myśli o innych. Jesteśmy w czasie pandemii, w czasie bardzo trudnym i jednak musimy myśleć o innych. Noszenie maseczek, zachowywanie dystansu.
jest podstawą, więc tak skrajnie nieodpowiedzialny, tak skrajnie nieodpowiedzialne zachowanie pana ministra pokazuje, że on nie nadaje się do tego, żeby pełnił jakąkolwiek funkcję społeczną, bo jest nieodpowiedzialny i myśli tylko o sobie i mam nadzieję, że pan premier wyciągnie z tego konsekwencje, bo jak tłumaczyć Polakom, że nie mogą odwiedzać najbliższych, jak wytłumaczyć Polakom, że mają stosować się do zaleceń, kiedy minister może po prostu mówić, mnie to nie dotyczy, to znaczy nie nadaje się do funkcji, którą miał, miał sprawować.
Czyli rozumiem, że opozycja nie przewiduje tutaj żadnego wniosku do premiera, na przykład o odwołanie ministra, tylko zostawiacie to w rękach premiera.
Na razie pan minister nie został powołany i rozumiem, że to jest ten czas, kiedy pan premier będzie mógł podjąć dobrą decyzję i po prostu pana ministra nie powoływać na to stanowisko. Jak można powierzyć funkcję ministra edukacji osobie, która nie dba o życie, zdrowie innych osób?
A pan minister w cywilizowanym kraju, w nowoczesnym kraju, w takiej samej sytuacji minister podałby się do dymisji, więc on powinien również zrezygnować ze wszystkich funkcji i podać się do dymisji, chociaż nie został powołany.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.